Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na pysznego śledzika po cygańsku. Nowych widzów oczywiście jak zawsze zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Na początek przygotujemy sobie zalewę do naszych śledzików. Potrzebujemy 2 łyżki oleju, 3/4 szklanki keczupu. U mnie są szklanki o pojemności 250 ml. Jedną łyżkę musztardy, świeżo zmielony pieprz, ilość według uznania, pół łyżeczki cukru, pół łyżeczki słodkiej papryki, szczyptę ostrej papryki i wszystko razem mieszamy. Następnie przygotowałam 5 ogórków korniszonych pokrojonych w kostkę oraz jedną czerwoną średnią cebulę. U mnie te ogórki, tych 5 sztuk takich średnich, waga była około 180 gramów, a cebulę, jeżeli nie macie czerwonej, możecie użyć zwykłej białej. I wszystko razem mieszamy. No i na koniec oczywiście śledzik, pół kilograma śledzia. U mnie to jest taki śledzik wiejski w słoiku, nie musiałam go wcześniej wymoczyć. Jeżeli użyjecie takiego śledzia z wiaderka, to wiadomo, należy go wcześniej wymoczyć, wymieniając wodę, jeżeli nadal będzie słony. I dodajemy do przygotowanego sosu i wszystko razem mieszamy. Takiego śledzika wkładamy na minimum 2 godziny do lodówki i już możemy cieszyć się jego doskonałym smakiem. Oczywiście taki śledzik może postać kilka dni w lodówce. U mnie wyszedł cały taki litrowy słoik tych śledzi. Przygotujcie, skomentujcie, polajkujcie, oczywiście oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.